Cześć, dzisiaj na tapecie sylwetka jakże podstawowa w treningu kalistenicznym, ale i nie tylko w treningu kalistenicznym. Mowa tutaj mianowicie o podporze przodem. Jest to swego rodzaju taki plank nasz kalisteniczny, ale podpieramy się na całych dłoniach, nie na przedramionach. I naszym punktem podparcia są właśnie dłonie oraz stopy. I dążymy do tego, żeby nasz kręgosłup był utrzymany w pozycji neutralnej. No i podpór przodem jest oczywiście sam w sobie ćwiczeniem, jednak nie chcemy tkwić w tym wzorcu za długo w takim statycznym i zazwyczaj jest on takim etapem pośrednim. Służy nam przede wszystkim do tego, żeby fajnie wykonywać pompki. No i te właśnie wszystkie sylwetki i podpory w treningu służą nam jako taka baza do dalszych, bardziej skomplikowanych ćwiczeń i uczą nas takiej podstawowej świadomości tych najtrudniejszych obszarów w obrębie miednicy, w obrębie łopatek i jak ustawiać kręgosłup oraz jak napinać mięśnie brzucha, żeby ustawiać ten cylinder brzuszny w jak najbardziej optymalnej pozycji. Ale jeszcze przed tym, jak przejdziemy bezpośrednio do podporu przodem, omówimy sobie takie fundamenty, podstawową świadomość ciała, bez której ani rusz dalej. Dobra, więc punktem pierwszym, od którego w ogóle zaczniemy tą koncepcję tego podporu przodem, będzie oczywiście po pierwsze oddech oraz umiejętność napinania mięśni brzucha. Czyli jakbyśmy teraz sobie wzięli Karola i powiedzieli, zadali mu komendę, żebyś napiął, tak jakbyś normalnie przed ćwiczeniem napiął brzuch. Ok, czyli było to energiczne, <laughs> dosyć szybkie i napiął Karol mięśnie brzucha na wydechu. A teraz komenda jest taka, żebyś wziął fajny wdech, rozszerzył żebra góra, boki i teraz na wydechu ściągnął żebra do dołu, ściągnął żebra do dołu, fajnie, żeby one zeszły. Przede wszystkim najważniejsze to jest, żeby to było napięcie na wydechu i też nie za bardzo unosimy tą dolną strefę brzucha, bo to wskazuje na to, że nasz mięsień taki bardziej zewnętrzny, prosty brzucha w obrębie tego cylindra brzusznego, on jest nadaktywny, a my chcemy tak napiąć brzuch, żeby też te mięśnie głębokie, stabilizujące, one też grały w tym rolę. Ok, więc to jest fundament numer 1. Dobra, krokiem numer 2 będzie zrozumienie ruchów i ustawienia właśnie w obrębie miednicy oraz w obrębie łopatek, czyli takie najbardziej problematyczne obszary w takiej początkowej drodze treningowej. Teraz tak, jeżeli chodzi o miednicę, to na początku chcemy właśnie nauczyć się, jak ta miednica w ogóle, jakie ona ma możliwości ruchowe, więc po pierwsze na pewno będzie to jakby wypięcie tyłka tam w tamtym kierunku, takie instagramowe, czyli przodopochylenie, nie? I teraz mamy drugi ruch, który nam wypłaszcza troszeczkę, jakby chowamy ten swój ogonek pod siebie. Także mamy te dwa ruchy. W kontekście właśnie podporu przodem będziemy się zajmować tymi dwoma ruchami. I teraz jeszcze raz poruszaj sobie i znajdź neutrala.
Ok, czyli wyśrodkowujemy sobie te dwa ruchy i ustawiamy śruba zakręcona. Idziemy do kolejnego obszaru, którym są łopatki. W kontekście właśnie tego podporu opracujemy sobie takie cztery podstawowe ruchy, czyli będzie to protrakcja, retrakcja, depresja i elewacja. Bum, tak jest. Więc mamy takie ruchy. Jest ich oczywiście znacznie więcej, ale na potrzeby tego materiału te cztery nam wystarczą. I teraz Karol sobie poszuka tego neutralnego ustawienia właśnie wyśrodkowanego pomiędzy tymi czterema ruchami. Dobra, Karol się już trochę wychyla jak do plancza, ale to jest taki nawyk ruchowy. I teraz tak, trzeci obszar, który jest bardzo często pomijany, bo jakby tutaj fajnie wszyscy myślimy o tym, co się dzieje w tym obrębie, ale szyja często jest po prostu zostawiana w samopas. Więc po pierwsze, na pewno nie robimy akcji, tak jak teraz Karol patrzy na krzaczki, tylko kręgosłup oczywiście tu, jakbyśmy polecieli jedną linią, to on jest jej przedłużeniem. I teraz bardzo ważny szczegół, czyli zrobienie trzeciego podbródka, czyli delikatnie cofnięcie jakby właśnie brody, dopięcie jej tutaj ku górze. Fajnie nam powinno jeszcze bardziej zaktywować tutaj czworoboczny i jakby wypłaszczyć ten cały obszar. Ok, powiemy sobie także o mobilności w kontekście właśnie tego podporu. I takim obszarem, na którym będziemy się skupiać, są oczywiście nadgarstki. Czyli u nas istotnym zakresem ruchu będzie zakres zgięcia grzbietowego dłoni. Czyli to jest ten zakres, który występuje dokładnie przy podporze przodem. I teraz jaki on powinien <laughs> być, żeby było wszystko cacy i fajnie? No, powinien on wynosić, fajnie by było, jakby wynosił 90 stopni. Jeżeli Twój zakres zgięcia grzbietowego to jest tyle, to warto popracować przed w ogóle przystąpieniem do treningu podporów nad tym obszarem, dlatego że nie będziesz go wykonywał w pełni odpowiednio, jakby bez żadnych kompensacji. Jakby będziesz po prostu przekraczał swój naturalny gdzieś tam zakres ruchu, który będzie nie do końca fajny dla tego obszaru właśnie stawu w nadgarstku. Dlatego warto popracować nad tym obszarem, chociażby robiąc sobie delikatnie jakieś mobilizacje właśnie do zgięcia grzbietowego, hop, unoszenie, roztapiżanie paluchów. Jest też opcja numer 2. Oczywiście dalej pracujesz nad zakresem zgięcia grzbietowego, ale użycie treningu paraletek już nam będzie odciążało troszeczkę ten zakres, bo po prostu tutaj występuje zupełnie inny ruch, tutaj zgięcie dołokciowe, dopromieniowe. I takie paraletki są czasami fajnym rozwiązaniem właśnie jak dużo w treningu robisz podporów, też żeby tych stawów nadgarstkowych nie za bardzo obciążać, bo to dochodzimy do tego, że robimy dużo podporów, dużo planków, stoimy na rękach i czasami te stawy, one lubią się przyblokować, bo tam jest 8 takich małych kosteczek, które właśnie przy tych podporach często jedna o drugą się zazębiają i są te bóle w okolicy nadgarstków. A jeżeli szukacie dobrych paraletek, to ja polecam Wam paraletki Pro od Pretoria Fitness. Jest to jedyny produkt na rynku, który Podczas wykonywania troszeczkę trudniejszych ćwiczeń i wariacji on się nie ma prawa rozjechać na bok. Z kodem ATHLETE5 macie minus 5% na ten sprzęt. Ok, i technikę teraz już w docelowym naszym podporze będziemy sobie sprawdzać, wychodząc od centrum. Czyli zasada, którą już przerobiliśmy sobie wcześniej, jeżeli chodzi o napięcie brzucha, na wydechu delikatnie skrócone żebra, hop, i napięcie na około 30% tutaj w obrębie cylindra brzusznego. I teraz tak, jeżeli chodzi o miednicę, jej ustawienie jest oczywiście zależne od tego, jakie Ty masz wyjściowe ustawienie miednicy, to po pierwsze, ale chcemy w takim treningu rekreacyjnym dążyć do tego, żeby oczywiście ta miednica była jak najbardziej ułożona w pozycji neutralnej. Chyba że posiadasz bardzo duże przodopochylenie, to wtedy oczywiście delikatny taki komponent, który będzie to wyrównywał na przykład do tyłu pochylenia, jest jak najbardziej ok, więc jakby zawsze to ułożenie, czy to w hollow body, czy to w plankach, będzie zależało od tego, jaką Ty masz po prostu wyjściową pozycję miednicy. Dobra, więc mamy ten obszar, mamy ten obszar. Teraz jeżeli chodzi o stopy, to powinny one być złączone razem, czyli nie robimy rozklekotania na bok, tylko łączymy sobie fajnie stopy razem. Jeżeli chodzi o stawy kolanowe, to oczywiście proste. Mogły być jeszcze bardziej proste, hop, tak. I tym samym dopinamy sobie fajnie tutaj czwóreczkę. Ok, jeśli chodzi o segment wyżej, czyli łopatki, już powinieneś wiedzieć, jak ustawić je w pozycji neutralnej. Czyli hop, oczywiście ruch między retrakcją a opadamy troszeczkę do środeczka. Ok. I tutaj też jest fajna odległość barków od uszu. Ok, kręgosłup szyjny, ostatni nasz segment, który jest do ustawienia. Ok, nie patrzymy w krzaki, patrzymy hop, zawsze tutaj pod siebie i delikatnie podbródek cofamy. Ja bym jeszcze troszeczkę uniosła sobie miednicę, bo troszeczkę Ci tak wisi, żeby też nie wisieć na tych mięśniach, tylko bardziej tutaj aktywnie. Ok, no i co jeszcze angażujemy w ogóle w tym podporze? Główne mięśnie to oczywiście będzie tutaj cały kompleks w obrębie core. Głównie są to te duże mięśnie powierzchowne typu prosty brzucha. Oczywiście też pracuje skośny wewnętrzny, zewnętrzny i prostownik. Jeżeli chodzi o takie mięśnie dodatkowe, no to oczywiście jest to mięsień pośladkowy wielki, troszeczkę tutaj czwóreczki, zębaty przedni i mięśnie w obrębie łopatek, czyli czworoboczny, równoległoboczny itp. Jeśli chodzi też o większy, jakby może głębszy sens tego ćwiczenia, to też nie zalecam robić go po prostu jakby na czas, czyli zawody typu ile jesteś w stanie utrzymać planka albo ile jesteś w stanie utrzymać podpór, bo jest to ćwiczenie statyczne, a jednak jakby porównując to, przekładając do takich naszych funkcji, właśnie w kontekście takiego codziennego funkcjonowania, raczej używamy ruchów dynamicznych w obrębie centrum. No chyba że faktycznie uczymy się jakichś figur statycznych i to napięcie izometryczne, wyegzekwowanie go będzie nam dosyć przydatne. Więc tutaj zależy też oczywiście, do czego ten podpór będzie Ci przydatny I jak go wykorzystasz po prostu też pośrednio czy bezpośrednio. W następnym filmie rozwiniemy temat tego podporu właśnie do jego wariacji dynamicznych, tak żebyś nie tkwił w jednym ćwiczeniu, tylko przeszedł dalej i dodał do tego jakąkolwiek rotację, czy też kontrolę w innej płaszczyźnie, żebyś po prostu uczył się kontroli ruchu nie tylko w jednym wzorcu. Także ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Ja zapraszam Was na stronę WorkoutAthlete, gdzie znajdziecie kursy i e-booki aktualnie dotyczące planche, front levera oraz kurs elementów dynamicznych na poziomie pierwszym.